Siemanko, z tej strony pan Komornik, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Mods. Modyfikacja oczywiście będę mówił, bo to jest odcinek z kilku modyfikacji. Pierwszą modyfikacją, którą bym chciał wam przedstawić, to jest modyfikacja Soviet Era. Oczywiście tu mamy poszczególne akcesoria do odgrywania z sowieckich czasów lub po prostu apokalipsy zombie, takie mebelki. Mamy plakaty różne, takie jakby kafelki, nie kafelki, płotki, nie płotki. Mamy również okna, które bardzo się przydadzą, jeśli buduje, zwłaszcza te okno, jeśli buduje się bloki na skos. Oczywiście modyfikacja na 1.12.2. Dokładne wersje wam podam w opisie, najnowsze wersje tego moda. Tu mamy różne, o tutaj różne tory, skręty, nie skręty. To są chyba takie nicie elektryczne, tu płotki, tu. Dobra, polecimy tutaj, tędy, dotąd. Gdzie się to zaczyna, czyli... Bo tamto to już jest druga modyfikacja. Tam to jest modyfikacja, to już wam powiem, jaka to tam jest. Tu mamy bloki przykładowe. Tutaj mamy drzwi. Jak widzicie, to są na trzy kratki. Jeszcze przelecę z tej strony. Tu mamy ekrany akustyczne. Chyba. To są ekrany akustyczne, tak? Tak, to są ekrany akustyczne. Mamy łóżko. Mamy takie napisy, literki pojedyncze. Można zbudować napis rosyjski. Tu mamy różne akcesoria do domu lub do fabryki lub elektrowni. Tu mamy różne sprzęty elektroniczne i inne akcesoria laboratoryjne, nielaboratoryjne, komputer, nie komputery.
Tu mamy kolejne akcesoria. No i tutaj się to chyba jeszcze z tej strony wam nie pokazywałem, a już to pokazywałem. Jeszcze tu pokażę wam to. Akcesoria laboratoryjne. Grzejnik. Następnym modem, który tu mamy, to jest Soviet Block i to też jest do... No, to jest też do... Nawiązuje do sowieckich czasów. Tu mamy pomnik chyba radzieckiego jakiegoś przywódcy, to chyba jest Lenin. Tak, Lenin chyba. To są akcesoria szkolne, nieszkolne, tablice różnej maści. Tu mamy różne grzejniki, kaloryfery, łódkę telefoniczną, do której chyba możemy wejść. Czekajcie, wywalę to. Tak, możemy wejść. A, zamknąłem się. Tu mamy różne rzeczy, które możemy postawić na ścianie. Tu mamy różne meble kuchenne albo takie pokojowe. No i tu już mamy okna i drzwi. Tu mamy okna, lusterko, okno, no i tu są okna i tutaj zaczynają się też drzwi. Okna, drzwi. Tu mamy różnego rodzaju drzwi. A najważniejszą rzeczą z tych dwóch modów, bo jeszcze do tamtego wrócimy, ale to za chwilę. Pokazuję wam, jakie są rodzaje drzwi tutaj. Bardzo wiele jest podobnych. Soviet Era. Co było to z Soviet Bloku? Tu są różnego rodzaju z Soviet Bloku bloki. Jak widzicie, ich jest tu bardzo dużo. Dlatego nie wstawiałem wam wszystkich bloków, bo to by za dużo czasu zajęło wystawianie.
Tutaj mamy okna. To nie, tutaj mamy kolejne bloki. No i następny to jest Retro Decoration. Też jest związany z... Tak, to są z Retro Decoration i tutaj mamy różnego rodzaju akcesoria z Retro Decoration i to jest kolejny mody na 1.12.2. To są wszystkie rzeczy, które są, czyli taka od torów kolejowych końcówka, okna, linia peronowa, parking, takie słupki, światła i akcesoria peronowe i tutaj światła, balkon z Retro Decoration. No i jeszcze chciałem wam pokazać tej Soviet Ery. No i to jest Soviet Ery bloki. Jak widzicie, też jest ich sporo. Coś tu wam pominąłem, właśnie patrzę. No i to są takie akcesoria z Soviet Ery. No i został nam ostatni mod, który jest na 1.12.2 wersję. A dokładniej Rcraft. I to też nawiązuje do sowieckich tradycji. <laughs> Jeśli chodzi, to są top 4 mody do sowieckiej modyfikacji. To zniszczę tutaj u góry. To jest taka lampa pierwsza z Rcrafta. Od to się zaczyna od Rcrafta, od tego rzędu. Tak to posegregowałem, że chyba powinno widać. I tutaj mamy tak. Tutaj mamy taką skrzynkę z narzędziami. Krzesła, lampy, krawędzie od chodników, takie ruły. Tam też były ruły w tamtych innych modach, ale tutaj są z Rcrafta ruły. Można to ze sobą oczywiście łączyć. Weźmiemy sobie na przykład, nie wiem, tą rułę. Postawimy tutaj. Weźmiemy sobie tą rułę. Obróćmy to. No i widzicie, i tak jest połączenie. To tak samo możemy z tymi akcesoriami od tych świateł. Myśmy postawili coś. O. Możemy zobaczyć pod spodem, jak to wygląda. No i tutaj mamy różne drabinki. Tu mamy okno. Tu są od klatki schodowej takie skrzynki na listy. Tutaj mamy okna. Albo to są... Nie, to są drzwi. Drzwi? Tak, drzwi. To są drzwi.
Tutaj mamy komputery. Tutaj są światła takie. To jest kolejna skrzynka. Tu są półki od kuchni. Tu jest hulajnoga. Tutaj mamy flagę. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj mamy okna. No i tutaj mamy mikrofalówkę. Dalej to idąc w tą stronę to mamy okna. Flagi różne. Głównie to rosyjskie. I tutaj znaki takie. Panele akustyczne z rcrafta. Tutaj blok jakiś. Co to jest za blok? Nie wiem. To jest taki chyba od podłóg. Tutaj mamy od drogi takie, te. Jak się to nazywa? Tutaj mamy od znaków. I to też możemy ze sobą łączyć. To jest na dwie części podzielone. Tu mamy kasę, z tego co widzę, tak? Kasa? Kasa. To jest chyba kasa. Tu mamy różne akcesoria. Będę każdego z kolei omawiał chyba. Tutaj mam takie światło, jakby reflektory do tworzenia filmów. Tak mi się wydaje. Napisy z tyłu. Tu kolejny plakat. To są plakaty. To jest taki słupek. To jest taki most. Akcesoria od mostku. Tu mamy krzesełko. To jest takie od bloku, co się wentyluje. Wentylacja chyba, jak się to nazywa. Mamy kolejne akcesoria. To jest skrzynia, łóżko, ławki. Mamy takie stoliki, półki, książki. Nawet to jest chyba kubek z piwem. Mamy kosz na śmieci. Akcesoria do basenu, jakbyśmy budowali pusty basen bez wody. Tory. Takie plamki. To na przykład jakbyśmy jakąś zbrodnię chcieli zrobić. Fajnie to wygląda.
No i tu jest też kolejny przykład takich słupków, które się daje na ten, jeśli takie na pranie. Tu mamy karuzelę, skrzynki, nie skrzynki, radyjko, pachołek. Tam są książki, to jest chyba trampolina. Nie wiem, to jest chyba trampolina. Albo stół, krzesło. Tu są, no z rcrafta były ruły, takie drogowe. Jakbyśmy budowali plac, remont drogi, to fajnie to wygląda. Tu kolejne akcesoria. No i komputery, beczki, no i kolejna karuzela, która do parku się nadaje. Rcraft też jest na 1.12.2 najnowsza wersja, ale musiałem zobaczyć. Wszystkie są na 1.12.2. Można grać na 1.12.2. Tu mamy piecyk. Tu mamy nagrobki. Płotek. Płotek też można ze sobą łączyć. O, taką, ja bym się chciał ładnie, żeby to wyglądało. Nagrobki mamy, półki sklepowe. No i tu mamy kolejne takie puszki po butelkach. Na przykład to jest chyba z Pepsi. Jeszcze to przelecę. No i to chyba byłoby na tyle na ten odcinek. Jeszcze zobaczę. No i tutaj macie z rzeczy, których nie udało mi się postawić. To można chyba ubrać na siebie. Tu mamy bronię z rcrafta. Różnej maści. Tu są bloki z rcrafta. I tutaj takie elektroniczne. To już patrzyliśmy. To mam postawiłem. I tu mamy jedzenie z rcrafta. Na przykład tu są lejsy czterech smaków MMS-y. To są chyba standardowe lejsy. <laughs> Tu są z bunkra różnej maści rzeczy.
To są kolejne. No i tutaj macie wszystkie flagi, które można postawić. No jest flaga polska, czyli flagi państw socjal, które były w Związku Radzieckim, pod rządami Związku Radzieckiego. Można postawić. Sobie tam jedną flagę. Jedynie Francja to się wyróżnia. I stąd chyba Austria i Włochy. A reszta no to standardowo. I chyba to byłoby na tyle na ten odcinek. Zostawcie tam łapkę w górę i subika na kanale, jeśli chcecie kolejny odcinek z Minecraft Mod. A to jeszcze z Soviet Block to są takie lampy u góry. Zrobiłem takie. Postawiłem, żebyście widzieli. O! Tego zapomniałem wam pokazać. Dobra, no to zostawcie tam łapkę w górę, subika na kanale i zapraszam was i napiszcie, jakie chcecie mody, żeby wam pokazał w następnym odcinku. Żegnam was z tej strony. Pan Komornik, do zobaczenia, cześć.